1 sierpnia przypada 80. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. W związku z tym archiwum w Białymstoku oddział w Łomży zorganizowało właśnie wystawę dotyczącą łomżyniaków, uczestników Powstania Warszawskiego. Bardzo ważna jest ta rocznica, mimo że niestety, ale bardzo dużo osób poległo w czasie tego powstania. Warszawa została bardzo mocno zniszczona, ale wychodzimy z założenia jako krzewiciele historii i stojący na straży wartości i dokumentów, doszliśmy właśnie do wniosku, że należy przypominać i w związku z tym jest zorganizowana ta wystawa. Ustaliliśmy, że w Powstaniu Warszawskim wzięło udział około 130 łomżyniaków. To były osoby związane z Łomżą przez urodzenie albo przez chodzenie do szkół lub z okolic też Łomży, jak z Grajewa chociażby. Osoby te, tak jak już wspomniałam, z Łomżą związani przez urodzenie lub tak jak najbardziej znany łomżyński uczestnik Powstania Warszawskiego Mieczysław Bruszewski. Po zakończeniu Powstania Warszawskiego przyjechał do Łomży i powrócił tutaj i prowadził zakład introligatorski, a w 2015 roku został nadane mu honorowe obywatelstwo. Spoczywa na naszym cmentarzu. Ale oprócz Mieczysława Bruszewskiego jeszcze no, wiele osób brało w udział. Warto zwrócić uwagę, że są to osoby, których rodzice, rodziny były mocno związane tutaj z historią Łomży, bo jednej osoby ojciec był wicedyrektorem banku, innej osoby dziadek był naczelnikiem więzienia i innej osoby ojciec był naczelnikiem więzienia, więc były to osoby, które były świadome walki narodowo-wyzwoleńczej i wyzwolenia w ogóle Polski spod okupacji niemieckiej. Jako taki oddział z Łomży, z tych terenów nie dotarł do Warszawy, bo wiadomo jest, że do Wisły w 1944 roku już dochodziła Armia Czerwona. W związku z tym no, niestety nie udało się, aby oddział z tych terenów dotarł do Warszawy, więc uczestnicy pochodzący z Łomży mieszkali już tam w Warszawie. Czy byli to uczniowie, czy pracowali tam, więc oni już byli tam w Warszawie na miejscu. Za mało mamy powierzchni wystawienniczej, żebym mogła wystawić wszystkie biogramy 130 osób. W sumie prezentujemy 5 biogramów kobiet.
Ale cztery są związane silnie z Łomżą. Są to panie Monke i Andruszewska i siostry Gacówny. Dwie siostry cioteczne, dwie siostry rodzone. No oczywiście urodzone tutaj w Łomży. Wszystkie panie chodziły do szkoły pielęgniarek w Warszawie, były sanitariuszkami, były łączniczkami, także no na to też warto zwrócić uwagę. Obchodzimy tą 80. rocznicę powstania i tak by się wydawało, że wszystkie dokumenty zostały już odnalezione, opublikowane, wszyscy zostali uczestnicy uhonorowani. To w 1991 roku zostały odnalezione dokumenty 10. Pułku, gdzie jest mianowanie i osoba otrzymała Krzyż Virtuti Militari. No i na to właśnie zwracam uwagę, że minęła wojna, a dokumenty zostały znalezione dopiero podczas rozbiórki domu w 1991 roku w Rypinie. Wśród biogramów, które są prezentowane na naszej wystawie, możemy zobaczyć, możemy przeczytać o takich osobach, które się charakteryzowały olbrzymim heroizmem, graniczącym praktycznie z szaleństwem, bo jeden z tych z panów, żołnierzy, pan Kazimierz Kosko, żeby utorować drogę swojemu oddziałowi, złapał dwa granaty i zlikwidował stanowisko CKM-u. Każdy może nas odwiedzić w godzinach pracy urzędu, to jest od godziny 8 do godziny 15, a wyjątkowo 1 sierpnia urząd będzie czynny od godziny 8 do godziny 18, tak żeby przejść tą godzinę W.